W Zespole Szkół Technicznych i Ogólnokształcących w Busku-Zdroju realizowany jest projekt Nabywanie umiejętności dla zrównoważonej przyszłości.
Obejmuje on wszystkie kierunki kształcenia naszej szkoły, czyli technik budownictwa, technik hotelarstwa, technik architektury krajobrazu, technik geodeta oraz technik logistyk.
Założenia projektu obejmowały akcentowanie kwestii zrównoważonego rozwoju i ułatwienie dostępu do wiedzy uczniom, którzy muszą mierzyć się z różnego rodzaju utrudnieniami.
Podczas naszych praktyk baliśmy się o to, że będziemy mieli trudności z dogadaniem się z naszymi pracodawcami, ale ku naszemu zdziwieniu nasi szefowie komunikowali się dobrze w języku angielskim i nie mieliśmy z tym żadnych trudności. Warto wspomnieć też o tym, że byli bardzo sympatyczni i pomocni.
Nasze praktyki odbywaliśmy w trzygwiazdkowym hotelu Panorama, w którym dostępne były lokalne produkty od lokalnych dostawców.
W obiekcie, w którym odbywaliśmy praktyki, było zastosowane wiele rozwiązań związanych ze zrównoważonym rozwojem, takie jak segregacja śmieci i fotowoltaika.
Jako technicy budownictwa dokonywaliśmy pomiarów emisyjności cieplnej budynków przy pomocy kamery termowizyjnej. Również pomagaliśmy przy wykonywaniu systemów rekuperacyjnych, dzięki którym możemy zwiększyć energooszczędność budynków.
Nasz projekt zakładał dotarcie na miejsce praktyk transportem autokarowym lub kolejowym. Ze względu na spory dystans rozłożyliśmy podróż na dwa etapy, co pozwoliło nam na zwiedzenie Miszkolca i Debreczyna.
Program praktyk dla każdego zawodu był oparty na rozwiązaniach proekologicznych. Przed wyjazdem odbyliśmy tygodniowy kurs przygotowawczy obejmujący zajęcia z języka angielskiego i rumuńskiego, a także warsztaty psychologiczne i kurs BHP.